Witam Was serdecznie, z tej strony PrimoCaffe, Tomasz Bebel. Zajmuję się sprzedażą ekspresu do kawy marki Jura oraz serwisem wszelakiej maści ekspresów. Dzisiejszy filmik będzie troszeczkę taki dla mnie wyjątkowy, yy, ponieważ i bohater tego filmu będzie wyjątkowy. Yy, Postanowiłem, że nagram taki krótki filmik, aby Wam pokazać, że, yy, że czasem fajnie się czymś pochwalić. Tak bym to powiedział. Kiedyś, nie wiem, ktoś kto ogląda mnie, kto ma czterdzieści lat i więcej, wie, że kiedyś to, no, żeby czymś się pochwalić, wystarczyła puszka Pepsi albo Coca-Coli. Kiedyś takich rzeczy nikt nie miał, prawda? Jak ktoś zrobił coś takiego w szkole, to wszystkie dziewczyny były jego. Puszka coli. To było kiedyś coś. Jak ktoś miał ciocię gdzieś tam za granicą w Niemczech, a propos pozdrawiam ciocię Bogusię, która czasami fajną paczkę taką wysyłała, no to taka puszka czy czekolada niemiecka to było coś. Ci z Państwa, którzy oglądają mnie, a mają, tak jak powiedziałem, czterdzieści lat i więcej, to pamiętają doskonale lata komuny, no, gdzie takie puszki się zbierało. Ja też miałem takie puszki na ścianie. Im więcej puszek, tym lepiej. No i to wszystko rąbnęło nieraz na dół, to był niezły huk, no ale to był czad, nie? To był taki sztos. Ktoś miał puszki, albo taką puszkę miał w szkole, nie? Na lekcji tak pił, że na luzacko, że mi się pije taką kolę, wiecie, nie? A to było coś. No i jak się taką Pepsi wypiło, to na drugi dzień się nalewało znowu wody. Znowu się przychodziło, że niby się ma, nie? Że jest, jest wow, jest sztos. Gorzej jak jakaś dziewczyna, która się wam podobała, podchodziła i mówiła: daj łyka. No, no właśnie. Czyli jak pewien, pewien haczyk był, jeżeli chodzi o wodę dolewaną takiej puszki. No ale dość historii. Dlaczego to mówię? Mówię wam to, to w, dlatego, że dzisiaj chciałem się pochwalić wyjątkowym ekspresem do kawy, ponieważ jest to w mojej ocenie jedyny egzemplarz w Polsce, który udało mi się nabyć. Jura dosyć rzadko, ale czasami puszcza takie serie bardzo limitowane. Albo są one w złocie na przykład, też takie bywały ekspresy Jury, albo są one w, w, w srebrnym karbonie, albo w karbonie brązowym, albo w karbonie takim szarym.
Albo w aluminium, tak czy inaczej, albo, albo serie takie limitowane jak właśnie Roger Federer. Tych takich ekspresów jest bardzo mało ogólnie, a już taka seria Roger Federer, gdzie Roger, Roger Federer jest twarzą Jury od wielu lat, no to, to już są, to są takie ekspresy unikaty, prawda? Takich ekspresów wyprodukowano na cały świat trzysta sztuk. Ja mam egzemplarz sto pięćdziesiąty pierwszy. On jest teraz w trakcie renowacji, w sensie takim, że on był używany normalnie. No jeszcze brakuje mi bocznego panela, żeby wymienić takie krateczki. Część rzeczy już jest wymienionych na nowe. Jeszcze tam parę takich dopieszczeń, ekspres będzie wyglądał naprawdę bardzo ładnie. Różni się tym, że każdy egzemplarz z serii Rogera Federera ma oryginalny podpis tej osoby. A jak wiemy, no Roger całkiem nieźle sobie radzi w tenisa ziemnego. Właściwie to nie ma czasami osoby na świecie, która by była lepsza od niego. Reasumując, ten ekspres został zakupiony nie, nie po to, żeby go sprzedać, tylko po to, żeby stał. Tak, czasami z samochodami. Czasem kupujemy sobie jakiś samochód z pasji, prawda? Żeby po prostu, żeby on stał. Jeździmy nim raz tam w miesiącu. Czy tam nawet raz, raz na rok, a w zimie w ogóle. I ten ekspres u mnie mm, będzie miał takie zadanie, żeby po prostu sobie stał, żeby ktoś to przyjdzie sobie, zobaczyć go, oglądać inne ekspresy, żeby, ekspresy, żeby zobaczył również, że takie wyjątkowe ekspresy Jura również produkuje. I z tego, co mi wiadomo, jest to chyba jedyny ekspres, może inaczej, jedyna marka, która produkuje ekspresy w karbonie, która produkuje, wyprodukowała takie właśnie, taką serię, jak seria Roger Federer. Jest to model E N A dziewięć, które boki ma w skórze. Zapewne w ekoskórze, ale tu nie o to chodzi. Chodzi o to, że jest to ekspres wyjątkowy. Pewnie część Was pomyśli sobie, że jestem stuknięty, nie? Że to tam... To dla Was to będzie zwykły ekspres, ale dla mnie on taki nie jest, gdyż jeżeli oglądacie moje filmy, to wiecie, że, że ekspresy do kawy to jest pasja moja, zwłaszcza Jura marka, która jest marką moim zdaniem genialną. A jeżeli ktoś lubi chodzić do pracy, to tak naprawdę do niej nie chodzi. Nie? Tak więc to tyle. Zaraz Wam pokażę ten, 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 ten filmik, sobie zobaczcie na spokojnie, oglądnijcie. A odpowiadając na Wasze pytanie, jeżeli, często pytacie mnie jeszcze tak z poprzednich filmów, że jeżeli coś dziwnego w młynku jest, to żebym to pokazywał. No bo tam już było rozmawiałem, była mowa o różnych takich dziwnych rzeczach, które są w młynkach, które wysypujecie. Temat z zeszłego tygodnia. Pokazuję. Proszę bardzo. Kto wie, co to jest?
Dokładnie, jest to słuchawka bezprzewodowa pana Tomka, którego pozdrawiam. Pan Tomek mówi, o, znalazła się, to na pewno dzieci wrzuciły. Zawsze na dzieci zwalamy, nie? Jak nasza wina, zwalamy na dzieci. Na pewno dzieci. Proszę bardzo, słuchaweczka. Ona dosyć długo była mielona w tym młynku, jest brudna, ale nie została zaciągnięta, nikt nie wiedział przez dłuższy czas. Takie rzeczy nieraz wychodzą podczas przeglądów technicznych, dlatego zachęcam Was do, do oddawania ekspresy na przegląd takich, taki raz na kilka lat. Raz na trzy, cztery lata, jak tam uważacie. A póki co zapraszam do oglądnięcia tego wyjątkowego ekspresu. A jeżeli ktoś z Was ma taki ekspres, ma z tej serii ekspres, dokładnie któryś tam egzemplarz z serii trzysta, to proszę o napisanie do mnie maila na primocafe małpa o p kropka p l, podesłanie zdjęć, a otrzyma ode mnie gratis zestaw akcesoriów do konserwacji Jura. Miłego oglądania, pozdrawiam Was serdecznie.